Ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di
Witajcie na kanale ThunderTeam. Dzisiaj w specjalnym odcinku ze współpracą z Fajerwerki Lider mamy przygotowany specjalny odcinek z okazji Świąt Niepodległości Polskiej, który oczywiście planujemy uczcić w związku z tym, w związku generalnie z historią, tak, bo podczas tych świąt, w sensie podczas, pod koniec tych świąt, żeby je uczcić, tak, jak one już minęły, no to były puszczane fajerwerki i, i takie właśnie rzeczy, tak. Z tego otóż względu mamy dymy. Z tego oto względu mamy tutaj dymy białe, dymy czerwone, mamy stroboskop czerwony i mamy stroboskop biały oczywiście. Tutaj mamy dym, a zresztą co ja będę mówić. Taki dym, odpowiednik do tego jest czerwony. Tutaj mamy kolejno taki dym.
Tropika.
To jest podobno dym w ogóle z bengalem, czyli z takim, z takim ogniem.
No.
No. Tu jest od tropika, od tropika kolejny dym biały. Tak to wygląda. No i mamy od Klaska R D G jeden. No i dobra, także wbijajcie na sklep Fajerwerki Lider, oni mają ciekawe rzeczy. No i zróbcie tam zakupy, nie? Tymczasem my odbierzemy się za odpalanie. Dobra, czyli najpierw lecimy z generatorem, z generatorem dymu, white smoke i red smoke.
Tak, zgadza się.
Mamy tutaj sto sześćdziesiąt gram neku.
U mnie jest sto gram na czerwony dym.
Dobra. No i zobaczymy, jak to faktycznie wygląda.
Może jest weszło.
Nie, nie, to się musi palić. No, zaraz. O. Masz to?
Mhm.
Ale fajnie się te kolory wymieszają. Różowy. Różowy się robi. Możesz podejść, Mateusz, bo tu fajnie widać od tego. Fajnie widać, jak ten dym wychodzi w ogóle, nie?
<laughs> Fajna smuga się robi.
Jaka chmura idzie. No. Żeby uczcić, co się wydarzyło jedenastego listopada. Mamy teraz właśnie takie dymy. Ale fajnie tak w ogóle te drzewa wyglądają w tle z tymi dymami, no.
No, fajny efekt wychodzi.
Kurde, powinien być czerwony od lewej, a biały od prawej, bo tak to mamy trochę dziwnie. Dobrze, że też...
Biały dłużej się kopci.
Tak, ale dobrze, że też ten dym idzie w stronę tam, gdzie nie ma ludzi, aniżeli zza pleców tak jakby naszych, nie? Gdzie oczywiście w oddali są ci ludzie.
No dobra. Myślę, że to jest czas, żeby... Chociaż nie, zadymimy jeszcze trochę jednym. I to będzie czas, żeby odpalić yy, stroboskopa. O kurde! Ja cię, ja nie mogę, nie?
Ale siekiera idzie.
Ale dym.
To może w innym miejscu, co?
<laughs> Ale zadyma.
Yy, może nie, zapuścimy kolejnego dymeczka. Dobra, masz tego czerwonego znowu.
To jest czerwony. Mhm. Tropika.
Przy dalej kopci. <laughs> Las jest zadymiony praktycznie cały, w biało-czerwonym kolorze. No, to najlepsze jest to, że widać te dwa kolory, nie?
No.
No i to o to chodzi. Powiem tak, lepiej, żeby był biało-czerwony dym, nawet jakby była jakaś spina z kimkolwiek, to można powiedzieć, że to są barwy narodowe, a nie jakiś dym yy, czy czarny czy coś, tak? Czy jakiś tam inny.
No mają tu jeszcze tą naklejkę. Więc...
No ja już się ściągnąłem. Dobra, także powiedziałbym, że mniej więcej w tym samym miejscu może to?
No.
Powiem tak, ocena tego dymu, tych dymów, no to co? Jako tako, że ja dymów nie miałem w sumie, można powiedzieć w ogóle, to dałbym tak spokojnie z dziewiątkę, nie?
No, ja z ósemkę. Czekaj, biało-czerwony, czyli z tamtej strony.
Biały, czerwony. To możesz dać tak samo, bo i tak się miesza. Zresztą będzie ciekawe porównanie, czy one będą tak samo się mieszać, nie?
Śmiało. I kolejne dwa dymy. Tym razem jakie?
Tropika.
Tropika.
O kurde, ty!
Uuu.
A to to są te bengalki, no.
Tak.
Ale ma moc, kurde, czuję się jak na jakimś ognisku, nie?
No, ma. No to tak.
Ale jak mi ten, jak mi w ogóle razi to. Kurde. Ale biały lepiej daje, nie?
No, czerwony
No tak. To biały też Biały też się jeszcze.
Ale dymu jest.
Jeszcze biały trochę daje.
no jest mocno takie światełko.
No. No, no, no. Dobra, i lecimy tutaj. Ja mam, ja mam. To się wytnie.
Red smoke. O.
Dym, ale, ale jaki kolor? A, ja mam.
Ej, ty masz czerwone.
E, tak, ja mam dwadzieścia dwa R, czyli red. Szybciutko ten ląd poleciał.
Mhm.
Biały trochę opóźniony.
No powiem, że to dymy gorsze są jak dla mnie.
Ten, ten jakiś śmieci wypluwa z siebie, zauważ. Biały, nie? On czymś pluje.
No.
Tamte nie pluły. Były takie płynne.
Przede wszystkim ten dym lepiej wyle wylatywał.
Mhm.
No,
Spoko, ten. Weź czerwonego, białego.
które te?
No tego weź jednego wyciągnij. No i teraz ładnie widać tam nasze barwy narodowe, bym powiedział. W ogóle w tych dymach jest to, że one idą, powiem, powiedziałbym tak równolegle do góry, nie? I się później mieszają dopiero. O kurde, idzie dym w moją stronę, nie?
Oho.
Dobra, to jest moment na stroboskopa.
Jesteśmy pod chmurą dymu, dosłownie.
Ja już odpalam.
Wybucha czy nie?
Nie, to jest tylko stroboskop.
<clears throat>
No i tak jak mówię, ten czerwony to jest słaby.
On się męczy.
No. Triplex, bo triplex, ale ten y, biały jest lepszy. Śmierdzi coś strasznie.
Dym, dym. Ten co paliśmy teraz.
Ten dym tak śmierdzi? Kurde.
Bo on tamte tak nie śmierdziały, nie?
Czekaj, no, no, no nie w ogóle. Ale ten czerwony to on w ogóle ten.
Już skończył.
Szybko.
Ten czerwony już skończył? Weź tam do kolejnego.
No.
Co to jest dym, tak?
Tak, zaraz będę dy dymem operował. O, ten to lepiej trochę, ale i tak słabo. Zdecydowanie zawsze bym wybierał biały.
Czerwony się trochę męczy, a biały ciągle, ciągle działa, nie?
Tak.
O sześćdziesiąt sekund.
No. Nie no, powiem szczerze, że ten biały to, znaczy czerwony to do, do niczego. Dobra, ja mam czerwonego dyma.
No ja mam ten. Biały.
Ale kurde, jakby ktoś spawał normalnie, tak mnie to oślepia.
Nie.
Wiarygodnego testu, że tak powiem, damy też do góry, nie te dymy.
No.
Jaki to jest teraz smoke? Od, od jakiej firmy?
To jest od klaska R D G.
Od R D G.
Biały i czerwony.
Biały i czerwony.
Oczywiście, nasze barwy.
Jestem gotowy.
Trzeci smoke, lecimy.
Jestem gotowy.
Trzecia para smoków, biało-czerwonych.
Równo praktycznie.
Zobaczymy, czy wypadną lepiej od poprzednich, które były trochę śmierdzące. To się trochę zaczęło palić.
O, coś, coś chce. Ten biały chyba pali się tylko, nie, nie ten. O, leci.
O, poszedł, odpalił.
Aha. O, o, rozkręcił.
Ule, wypluł sukinsyn. No intensywność całkiem do rzeczy.
No. Ale tak jak... O, ale tu jaka kłębia idzie. To może to jest czas na stroboskopa.
O, trzeba się zastosować.
Dym mnie goni. Fu.
Dymy się skończyły, teraz stroboskop. Spróbuj ująć stroboskopa w tym. W dymie, ale już chyba się nie da.
Nie, to nada.
A!
<laughs> Mateusz zadymiony.
Tu jest. Fu.
Szczerze wam powiem, że te, te stroboskopy dają lepszy dym, aniżeli same dymy.
No.
Kurde.
Fu. Fu jest. Strasznie śmierdzi.
Jeszcze powinno być odwrotnie.
No.
Tak jak się rzuciło, tak jest, nie? <laughs>
Ale widać w ogóle cokolwiek, że te barwy się tak odróżniają, bo chyba w stroboskopach nie.
Trochę widać. Ten na nagraniu widać, że czerwony czerwonym światłem takim świeci, a biały no białym, nie?
No.
Po prostu.
Muszę zgasić mały pożary od y, czerwonego dyma. Kurde, ale śmierdzi.
No.
To wszystko jest w dymie, zobacz, dookoła nas.
No. Ale jazda. Nie no, białe zdecydowanie. Ale jakby tak z dziesięć białych odpalić, nie?
No, trzeba.
Ale tak w ciemności.
No. W ciemności to tak.
No.
Może by jeden zostawić.
A ty teraz nie puściłeś tego? Czy białego ostatniego?
Nie, to czerwony puściłem.
A.
Co tam jeszcze? Pięć?
Kurde. Ale ten stroboskop śmierdzi też najbardziej.
Kompletna zadyma.
Dobra, także my czekamy na chwilę obecną.
O, ale siara.
Ale tak skwaszona jakoś to siara. My czekamy w każdym bądź razie na to, żeby te materiały po prostu wystygły, żebyśmy je mogli pozbierać do tego otóż pojemnika.
No.
No i wiadomo, znając nas, no to po prostu odcinek ze sprzątania będzie osobny, także jeżeli oglądacie na bieżąco po prostu odcinki z rzeczy, jakich my odpalamy i tak dalej, no też będziecie wiedzieć, że wszystko, wszystko co do joty, że tak powiem, jest utylizowane i po prostu składkowane przy odpowiednich pojemnikach, tak? Także świętujmy ten dzień, w sensie świętujmy, no uczcijmy po prostu, tak? My jako y, pirosi po prostu świętujemy go na taki sposób. Oczywiście możemy to zrobić też na inny sposób, jedząc bigos czy cokolwiek, tak?
<laughs>
Ale no po prostu pamiętajmy, tak? Pamiętajmy o tym. Tymczasem zostało mi tylko nic innego jak powiedzieć, że wbijajcie na sklep Fajerwerki Lider, dzięki któremu moglibyś, mogliśmy ten projekt zrealizować, tak? Także ogromne podziękowania za to. No i co? Zostawcie suba, jeżeli jesteście nowi, tak? To jest darmowa sprawa, nic nie kosztuje. Zostawcie łapkę w górę, dajcie jakiś tam komentarz, jak można by było coś ciekawszego robić, czy, czy jak wam te dymy się spodobały, czy cokolwiek, tak? Ja mogę tylko tyle powiedzieć, że jak dla mnie te dymy na samym początku się najbardziej podobały.
On był najlepszy.
No. A czerwony stroboskop, tak jak miałem nieprzyjemności, w sensie nieprzyjemności, no zawiódł mnie po prostu na prywatnych sylwestrach rok temu, tak teraz też wiem, że po prostu ich nie kupię, tylko zakupię sobie białe jak chcę.
No.
Dobra, także to by było na tyle. Widzimy się w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Na razie.